What we do here is go back, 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 back.
Dobra, to jesteśmy właśnie z przewodniczącym naszej szkoły i jak oceniasz dzisiejszy mecz?
Hej wszystkim, ja generalnie pragnę bardzo serdecznie pogratulować przede wszystkim zawodnikom, bo wiem, że zrobili świetną robotę, jak na to, że niektórzy przygotowywali się dosłownie 2 miesiące czy 3 miesiące, tak samo czy liderkom. Pokazały nam na niesamowite show, jesteśmy pod ogromnym wrażeniem, że to wszystko udało się spiąć tak fajnie w taki wspaniały turniej, ale dziękujemy każdemu Piątkowiczowi, wszystkim uczniom, bo atmosfera była po prostu cudowna. I my jako samorząd jesteśmy z was dumni, że udało się ten turniej w taki sposób zrobić.
Jak się nazywasz i jakie masz wrażenia po meczu?
Nazywam się Jan Góźdź i wrażenia po meczu mam. Mam bardzo pozytywne wrażenia po meczu. Bardzo cieszę się, że wygraliśmy. Gardło mam zdarte. Mam nadzieję, że jutro nikt mnie nie zapyta o nic, bo prawdopodobnie nie będę mógł nic mówić. No i tak. TVLO, górą, zwycięstwo.
Jesteśmy właśnie po meczu.
Jezu. No.
I co pan powie, jakie wrażenia? Co pan odczuwa?
No, emocje sięgały zenitu, ale jestem bardzo zadowolony z postawy naszych zawodników. Naprawdę. Naprawdę to było ważne spotkanie. Cieszę się, że ten... Jak się to nazywało w ogóle?
Turniej noworoczny.
Turniej noworoczny właśnie, że on wrócił po czasach pandemii. Także mam nadzieję, że to będzie kultywowane.
Dobrze, moi drodzy, właśnie jesteśmy po meczu, jak słychać po mnie i pytamy się uczniów.
I widać po mnie.
I pytamy się uczniów, jakie były ich wrażenia, więc Leon, jakie były twoje wrażenia po meczu?
Według mnie było super, ale ledwo żyję i wyglądam, jakbym ledwo żył chyba pewnie też. No i jakby kolejny dzień, kolejna wygrana.
A masz coś do przekazania Nowodworkowi jeszcze, jakąś wiadomość na przyszły rok czy coś?
Na przyszły rok? Ciężko powiedzieć. Veni vidi vici. Także <laughs> tylko tyle mam do przekazania, ale mega fajnie, że udało nam się to wspólnie zrobić i zaznaczę tutaj, że to była praca obu samorządów, więc musimy oddać też Nowodworkowi tutaj pod tym względem cześć. <laughs>
Tak, dziękujemy wszystkim i gratulujemy.
To ja wam bardzo dziękuję i gratulujemy jeszcze raz.